Witam, witam. Do Sylwestra zostało sześćdziesiąt kilka dni, więc wleciała kolejna paczka. Tym razem różności. Na pewno rakiety, jak dobrze widać. Jakaś kostka miała być, jakieś wulkany. O, otwieramy. I co nam się ukazuje na początek? Bardzo fajny gratis. Także pewnie będzie oglądał ten, co mi to sprzedawał. Bo też jest w subskrybentach, więc dzięki wielkie. Jeszcze ich nie miałem, więc na pewno wytestuję. To są te chyba nowe F P trójki. Tak, tak, to są te nowe F P trójeczki. One miały dość mało neku, bo osiem gram na dwa, cztery, sześć, osiem na dziesięć sztuk, czyli po zero przecinek osiem grama na, na jedną sztukę. No. Ale gratis zawsze jest mile widziany. To muszę oddać, że zawsze pakuje pancernie. Jakby ktoś się spóźnił i by paczki nie otworzył na czas, to na Sylwestra na pewno nie zdąży, bo nie ma szans. O. Zamówiłem fajną kosteczkę. Kosteczka Viking od S R Pyro. Kosteczka Viking od S R Pyro, siedemdziesiąt dwa strzały, dwadzieścia milimetrów, niby tylko dwadzieścia milimetrów, a jak patrzyłem na filmach, to robi naprawdę fajną robotę. Dlaczego? Ponieważ ma też strzały kątowe i to strzały kątowe na finał. Bardzo fajna kość. Bardzo fajna kość. Wleciał też wulkan, też od S R Pyro.
Ale przyznam, że jestem w szoku, jaki to jest kolos. To jest po prostu ogromny wulkan. Też przepiękny efekt. Widziałem, bardzo jest wysoki. Też od S R Pyro. Tak zwany Elvis. trzynastocalowy. Bardzo fajny. Neku ma trzysta pięćdziesiąt gram. Nie wiem, czy będzie widać. Jest. trzysta pięćdziesiąt gram. Bardzo fajnie, bardzo długo strzela w powietrze. I chyba coś, na co czekałem najbardziej, to te rakiety. Ostatnio zachwalałem bazuki, ale jak zobaczyłem, jak zobaczyłem efekty tych rakiet, to też nie w kij dmuchał. Stary, ale ty to pakujesz. Druga. Cztery. Cztery fajne rakiety. Też od S R Pyro. Gold Crown. Ile one mają neku? Neku mają sto siedemdziesiąt sześć gram. Też od Groma. Też od Groma. Też na kategorię F trzy. Ale widziałem efekt. To jest po prostu potężny, brokatowa korona złota do samej ziemi. Podobnie jak, podobnie jak, y, bazuki, widać, jaką ma to wielką czaszę. Jest ogromny. Także cztery rakietki. Taka fajna kostka. I taki wulkanik. Na pewno postrzelamy w Sylwestra. No i plus za gratis. Gratis też fajny, mile widziany. Więc do zobaczenia na testach.